<laughs> Jak to fajnie być popularną z całej szkoły. Kurczę, ale ona jest piękna. Hmm, może zmieniłbym sobie dziewczynę. Po co mi ta? Pójdę do drugiej. Niech se sama radzi. <laughs> Będę z tą i będę z tą. Hmm. Czekajcie, kochani, będzie mi wygodniej. O, będzie mi wygodniej. Okej. Się teraz położę. O. No ekstra. Spokojnie, kochani. Ach, piękna ta szkoła. Jak dla mnie super będzie się w niej uczyć. I uwaga, teraz cięciu. Ja chcę być z nią. Ona jest taka piękna. <laughs> Co ona myślała, ta moja? Że ja będę z nią? Akurat. Ja idę do innej, która będzie mnie kochała, a nie będzie uganiała się z koleżaneczkami. No sorry. Chłopaki są od tego, żeby mieć cały czas nową dziewczynę. Ale to jest właśnie w celach humorystycznych, kochani, żeby nie było, że was obrażam. Wiecie, o co chodzi? I... i... Ha, będę miał dziewczynę. Ciekawe, jak ma na imię. Ech, ładnie tu nawet. Podoba mi się. Jak na szkołę. Wow. Muszę do niej iść. Cześć. O, hej. Czy my się znamy? Hej. Jestem Juliet. Starszy... Y, jestem siostrą Jane. No nie. Taka piękna? Może będę miał u niej szansę.
Jeżeli mi wolno spytać, mia- miałbym u ciebie szansę? E, ale jaką szansę? No wiesz. No nie wiem. Sama nie wiem. Może byś miał. Chociaż jestem... Z... Chociaż wolę chodzić z dziewczynami też na zakupy, no bo... No bo tak jest lepiej. Znaczy, <clears throat> nie zrozum mnie źle. Okej. Ale jak co? Kogo byś wybrała, jakbyś chciała mieć chłopaka? Jamesa. Znaczy Jay... Jake'a by wybrała. Naprawdę? On ci się podoba? A wiesz, co on robi? Eee, co? Widzę, że ktoś tu mnie naprawdę chce zniechęcić. Co? Nie, coś ty skądże? Nie chcę cię zniechęcić. Nie chcę, naprawdę nie chcę cię zniechęcić. No coś to oszalałaś? Tylko ci mówię, wybierz, kogo będziesz mogła. James. Tak masz na imię? No. Dużo mi opowiadała o tobie siostra. Yy, ale wiesz co? Widzę, że nie chcę cię obrazić, ale widzę, że chciałbyś mieć inną dziewczynę. Do takiego już dochodzę wniosku. Co? Oszalałaś? Ja inną dziewczynę? Skądże? Moja jest najfajniejsza. Na początku powiedziałeś, że czy... Spytałeś się mnie, czy miałabym u cie-, czy mi, czy ty miałbyś u mnie szansę. Teraz jak ci, mu, jak ci wytłumaczyłam, kim jestem, dla kogo, że jestem siostrą Jane, ty od razu jakbyś normalnie, nie wiem. Słuchaj, nie chcę cię obrazić, ale słuchaj, jak masz jedno szczęście, nie żądaj go więcej. Mhm. Ale, ale, ale... Poczekaj, muszę ci coś powiedzieć. Co on sobie myślał? Ma dziewczynę? Czemu akurat ze mną? Zaczekaj. Poczekaj. Jezu, czego chcesz ode mnie? Znowu. Chodzi o to, że chciałam cię przeprosić i poprosić, żebyś nie mówiła o tym Jane. O czym, że niby mnie podrywałeś?
No proszę. Nie chcę z nią, nie chcę z nią zrywać. To jest moja najlepsza, najlepsza, najlepsza przyjaciółka oraz najlepsza dziewczyna. Dwa w jednym. Tak, to dlaczego akurat ze mną chcesz być? Znaczy, tak to jakoś, no, tak to zrozumiałam. No bo... Ach, nie rozumiesz. Nie mam jakoś szczęścia do kobiet. Każda ma jakieś swoje inne zajęcia. A ja zostaję jak ten palec. Jak Jane idzie na zakupy, wiem, że ty też lubisz chodzić. Nie obrażaj się, ale... Ale ja cię po prostu jak zobaczyłem, to ci po prostu się w tobie zakochałem. Co? Ty mnie jak dziewczyna się jeszcze zakochałeś? Ogarnij się. Nie chcę takiej miłości. Sorry, nie mogę być z tobą. Masz już dziewczynę. Jakbyś był wolny. A, i jeszcze jedno. Nie próbuj się z nią rozstawać, bo ja wiem, że ty się będziesz później chciał z nią rozstać i być ze mną. Oj nie. Tak to nie. Jak sama zdecyduję, że chcę z tobą zerwać, to dopiero. A tylko mi to przyspiesz, to zobaczysz. No dobrze, dobrze. Ale ja mam plan. Łech, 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 łech. Coś mówiłeś? Tylko nie gadaj, że masz jakiś pomysł. Nie, nie mam żadnego pomysłu, ale, ale nawet dobrze, że nie mam. Później, kiedy już była Jane. Ale uwaga, za plecami jego spotykała się Jane z kimś innym. Tararam. Ach, kiedy on przyjdzie? Cześć. O hej. No jak tam ci minął dzień? A spoko. Ojć. A tobie? Mnie? Dostałem szóstkę z historii. Cieszysz się? Ależ oczywiście. Jak mogłabym się nie cieszyć z własnego chłopaka? Mm. Aha, skoro jej wolno mnie zdradzać, to ja ją zdradzę. Łech, łech. <laughs> Wcale mi nie jestem zazdrosny. Będę z nią. Jej, jej, jej.
Nawet to nagram. Nagram to. I będzie dowód. Bo mnie poznała z takiej nieodpowiedniej strony. Hej, zaczekaj, zaczekaj. Czego chcesz ode mnie? Patrz, mam nagranie. Co? To ona się całuje z kimś innym? Mam u ciebie szansę? Tak, masz. Znaczy, nie, nie, nie mówię tego z musu, ale masz u mnie szansę. Jej. Oj. No i co? Masz u mnie szansę, możesz się ze mną całować. Pamiętaj, że zawsze cię kochałam. Okay. A się pójdziemy do, do, do kogo chciałabym? Do ko- jak myślisz, do kogo byś może byśmy poszli? Do ciebie albo do mnie? Do mnie. Porządek jest u ciebie? No jasne. Wiedziałem, że będę miał u ciebie szansę, więc posprzątałem, bo wiedziałem, że taka popularna osoba przyjdzie do szkoły. Ale zwykle jesteśmy obydwie z siostrami popularne. Mm. Czekajcie. Mm. Tak cię kocham. Ja ciebie też. No i mamy już w końcu u siebie szansę. No nie. Chodźmy do mnie. U niego. Mm. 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 Jeszcze ja. Następnego dnia. Brrr. Brrr. Ach, która godzina? O! Kochani, poczekajcie.
Mm, która godzina? Mm. O, Jack. Jak dobrze, że jestem z tobą. No ba. Dziewczyny za mną szaleją. Mm. No to kochani, poczekajcie.